Se levaient nos partisans.
And just because he's human.
Anarchizm rodzi się na twoich oczach, w przejściach podziemnych, tanich blokach.
Idzie prawdziwa rewolucja anarchistów. Będzie anarchia. To, co jest, się zburzy, połowa ludzi wyginie, ale reszta będzie szczęśliwa.
Siema elo, siema elo, Radio Anarchia, przebijam się przez ten prawacki bełkot w sieci. No, dzisiejszy odcinek się nazywa Czarno-Czerwona Młodzież i będzie o takim jakby spojrzenie moje tutaj z moich takich doświadczeń ostatnich na temat y, przenikania się środowisk y, socjalistycznych ze środowiskami anarchistycznymi. Nie za bardzo wiem, od czego zacząć, więc zacznę od początku, bo jak to kiedyś ktoś powiedział, żeby coś skończyć, trzeba najpierw zacząć. Także tutaj duże nadzieje jakby pokładaliśmy tutaj w dyskusjach drugą kadencją PiSu, to znaczy, że takie były y, nadzieje, że tak pod koniec pierwszej kadencji PiSu, na początku drugiej młodzież na zasadzie młodzieżowego buntu zacznie skręcać właśnie w stronę anarchistyczną, w stronę taką bardziej tutaj związaną z naszymi poglądami. Oczywiście okazało się to, no nie do końca w sumie nie wyszło tak jak powinno, bo jednak część tej młodzieży zbuntowanej jednak poszła bardziej w stronę oczywiście prawactwa. Prawactwo to, to wszystko wykorzystało, kłaniając swoją propagandę na to, że, że PiS jednak jest organizacją socjalistyczną, organizacją właściwie lewicową, a a oni są tą jedyną antysystemową siłą. No wiadomo, że prawactwo ma tutaj większe pole do popisu, jeżeli chodzi o internet, jest ich o wiele więcej i tą propagandę mogą w jakiś taki sposób, w cudzysłowie wiarygodny jakby prezentować. No wiadomo, że środowisko anarchistyczne sobie, sobie przespało ten okres, jak zresztą wiele okresów, znaczy przespało, no no jeżeli chodzi o anarchistów, to sprawa wygląda tak od, od wielu, wielu lat, no, że głównie anarchizm zajmuje się tworzeniem sceny punk rockowo-alternatywnej, ta sceny, żeby to jeszcze była scena. No tam od czasu do czasu są jakieś koncerty po prostu. Gdzieś tam ktoś zrobi koncert, no i wtedy ludzie przychodzą, piją tam piwo i się bawią. Nawet często nie ma tam pogo na tych koncertach. Po prostu stoją sobie, kiwają głowami, piją piwo i idą do domu, do pracy, wracają. Także y, fantastyczna sprawa. Do czego zmierzam, że w pewnym momencie zaczęły Znikomą oczywiście, jak na nasze warunki popularność, zdobywać środowiska związane z, z P P S-em, z takim lew-, lew-, z taką lewicą jakby bardziej radykalną od tych biedroniowców wszystkich, od S L D, yy, nawet można powiedzieć od młodzieżówki Razem, chociaż tutaj nie do końca byłbym pewny, żeby takie tutaj stwierdzenia głosić. No, no i tak teraz przejdę już do konkretów. Yy, dlaczego młodzież tak zwana anarchizująca wstępuje do P P S-u? To jest bardzo proste. W wielu miejscowościach, tam w wielu miejscówkach nie ma po prostu zwyczajnie komórek anarchistycznych, nie wiadomo do kogo się odnieść. Jeżeli chcesz działać, no to pozostaje ci tylko właściwie ten P P S. Z drugiej strony jest tak, że od razu szybki przykład tutaj z, moje, z naszego podwórka. W pewnym momencie napisał do mnie, znaczy do nas jakiś typ i mówi, że chce działać w anarchizmie. Jak wtedy akurat byłem w pewnym kolektywie tutaj takim naszym niezależnym. Chyba już nie byłem właśnie i mówię, dobra, to cię prze-, po prostu przekieruję tutaj do kolektywu i tam będziesz sobie mógł na spokojnie działać, nie? No i oczywiście reakcja kolektywu. Hii, on pewnie z A B W albo od Nazioli. Nie, nie można tak z ulicy brać. Trzeba tylko zaufane osoby. A, a ile znasz tych zaufanych osób? No nie znam żadnej, he, he, he. No spoko, nie? No dobra, no chuj tam. No i ja y, z tym typem się spotkałem. Oczywiście jakieś tam środki ostrożności powziąłem. Nie? No, tam se pogadaliśmy, bardzo przyjemny typ. W sumie go lubię, pozdrawiam. Natomiast, no wiecie, no, no po prostu no, z, anarchi-, z anarchistami wiadomo jak było. Za chwilę koleś po prostu był już w P P S-ie, nie? P P S nie miał takich rozkmin, jakichś takich dziwnych, znaczy dziwnych, no, no z jednej strony dziwnych, z drugiej nie dziwnych. Wiadomo, że trzeba powziąć środki ostrożności, ale też nie można kogoś odrzucać od razu tak z zasady, nie? No ale no właśnie tacy są nasi tutaj <clears throat> anarchiści. I tak to wyszło. I typo po prostu jest w P P S-ie, nie? I tam robi robotę sobie spoko, nawet jakimś koordynatorem jest czy czegoś tam, chuj tam, nie? Yy, następna sprawa jest taka, że yy, jest jakiś taki pogląd. Aha, i on na przykład jak zaczyna swoją rozmowę, to mówi tak, yy, przypuśćmy, spotykając się z anarchistami, czy nie chcesz wstąpić do P P S-u? Ktoś odpowiada wtedy nie, no bo jestem anarchistą. No wiesz, no i podpowiedź, no wiesz, no wielu anarchistów jest w P P S-ie. No i teraz kurwa, coś mi się tu zaczyna nie zgadzać powoli, nie? Po pierwsze takie sygnały, że wielu anarchistów jest w P P S-ie, otrzymałem z Warszawy gdzieś tam, nie? Że podobno w Warszawie jest wielu anarchistów w P P S-ie. No kurwa, no jeżeli jesteś anarchistą, to nie jesteś w P P S-ie. No to to jest najnormalniejsza sprawa i, i nawet ciężko mi mówić tutaj dlaczego, no ponieważ P P S jest partią polityczną, partia polityczna z za-, założenia y, Doktryną, pierwszą taką zasadą, nawet nie wiem, czy to w Wikipedii jest, czy nie jest, no ale partia polityczna charakteryzuje się tym, że chce zdobyć władzę, tak? My, my jako anarchiści tą władzę chcemy obalić i odrzucamy system, jakikolwiek by nie był, tak? Jest przez nas odrzucony, to tam chuj tam, czy to będzie socjalizm, czy to będzie kapitalizm. Każdy system równoważnie jest zły, bo jest systemem, bo zniewala człowieka, zniewala jednostkę. No to chyba jest, jest logiczne i nie za bardzo, znaczy wiadomo, że z jednej strony troszeczkę rozumiem, dlaczego anarchiści w tym P P S-ie są, bo po prostu nigdzie więcej nie mogą działać, to tylko o to chodzi. Natomiast no nie wiem, czy jeżeli są w P P S-ie, to czy mogą się nazywać anarchistami. Co to za anarchiści są? No prawdopodobnie no, jacyś tacy wykreowani, można powiedzieć, przez tam posłuchaj o anarchizmie, tak, bardziej związani z anarchokomunizmem. Prawdopodobnie przeczytali gdzieś tam u jakiegoś filozofa, nie wiem, bo mi ktoś to tu, ostatnio tłumaczył oględnie bardzo, że najpierw, po, że po rewolucji, po pierwsze, jakie rewolucji, tato, po drugie, że, że po rewolucji najpierw będzie coś tam, teraz, że pewnie znowu pokręcę, także tutaj merytoryczni tam yy, różni oponenci tutaj mogą się popisać, że najpierw będzie yy, komunizm, potem będzie coś tam, a na końcu i tak będzie socjalizm, że to napisał jakiś anarchistyczny filozof, czy Proudhon, czy ktoś, naprawdę nie chcę pokręcić. I że i tak wszystko dąży do socjalizmu tak naprawdę, nie? Że anarchizm dąży do... O, właśnie, że anarchizm i tak dąży do socjalizmu, nie? No, no, no zajebiście, no, no pogratulować tylko. Także fantastyczna, fantastycznie jest, bardzo mi się tu podoba. Anarchiści w P P S-ie, no. No nie, jeżeli jesteś młodzieżą lewicującą, jak najbardziej sobie do tego P P S-u możesz iść. Nie za bardzo wiem, o co im tam chodzi w tym P P S-ie, natomiast, natomiast ostatnio tam u Michała na, na, na portalu jest, że, że, że jeden tam koleś z P P S-u, czyli tam ich senator, o senator, powiedział, że generalnie im tak kapitalizm mocno nie przeszkadza, no mi jako anarchiście kapitalizm przeszkadza i generalnie całe moje życie dążę do obalenia tego kapitalizmu. Jeżeli nie mogę go obalić, no to przynajmniej wbijać tam te szpilki. Jest nas wiadomo za mało do tego, żeby ten kapitalizm obalać, natomiast walczyć z nim jak najbardziej można, tak, tak siak, a nie inaczej. No i w pewnym momencie na rozbracie okazuje się, że P P S robi tam swój zjazd. No i przyjeżdżają ci P P S-iaki i znowu jest, że no wiecie, no wielu anarchistów jest w P P S-ie. I właściwie tam kolega z rozbratu zaczyna pewne wnioski wy-, wyciągać, że, że, że skoro ta przybudówka P P S-u się nazywa Czerwona Młodzież, to ona się nie określa od razu jako młodzież stricte socjalistyczna, tylko po prostu jako bardziej młodzież taka lewicowa, która nie do końca wie za bardzo, o co jeszcze chodzi, ale no przynajmniej ma jakieś tam pogląda związane bardziej tutaj z takimi naszymi, przynajmniej przybliżone w stosunku do nas, do naszych, czyli właśnie takie socjal, anarch-, socjalistyczno-anarchistyczne. I właśnie na tym bazuje ten P P S, nie? Tak jak mówiłem wcześniej.
Wielu anarchistów jest w P P S-ie, no to mi się to wydaje kompletną bzdurą, mówiąc szczerze, bo pamiętam, że też taki ziomek, znaczy ziomek, starszy pan z, z Komunistycznej Partii Polski, niejaki Heniek, on też zawsze mówi na początku, że przypuśćmy, o wstąp do partii, wstąp do partii. Nie, no nie, no bo jestem anarchistą. Aha, no ale wielu anarchistów jest w Komunistycznej Partii Polski. Także to jest takie pierdololo prawdopodobnie wszystkich, kurwa, tych yy, agitatorów, którzy po prostu chcą, do, chcą jak najwięcej ludzi zwerbować do swojej partii. Nie? No to dzisiaj jest wielu anarchistów w P P S-ie, jutro pewnie będzie wielu konfederatów w P P S-ie, nie? No bo przecież pewnie, no co, co powie konfederatowi? No to samo, nie? Że a wielu konfederatów jest w P P S-ie. Także to jest taki prawdopodobnie taki chwyt yy, agitatorski, nie? Także to jest taka pewna sprawa. No, no i przychodzi ta sytuacja z tym, z tym, z tym rozbratem. Oni tam mają sobie yy, jakieś szkolenia, yy, spotkanie z inicjatywą pracowniczą i tam różne rzeczy. I, i, i do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że w pewnym momencie powstaje czarna młodzież, nie? Tu jest czerwona młodzież, tu jest czarna młodzież. I wiadomo, że na bazie tego samego pomysłu ona powstaje, nie? Że, że czerwona młodzież to jest ta młodzież właśnie, która ze względu na takie bardziej lewicowe pogląda skupia się wokół socjalizmu, natomiast no, czarna młodzież wokół, wokół anarchizmu. Uważam, że to jest świetny pomysł w ogóle z tą czarną młodzieżą. Tutaj nikomu za złe tego nie mam. Nie będę tego krytykował, chociaż wiadomo, że robi to koleś, który tam prawdopodobnie mnie nie za bardzo lubi, ale no mówię, to tutaj jeżeli coś się zaczyna dziać, to wszystkie tam argumenty przeciw, jakieś takie nawet prywatne, zupełnie idą na drugi plan, coś się dzieje, jest dobrze, nie? Jest dobrze, jest aktywność, jest spoko. Także fajna sprawa. Mam na, życzę ja oczywiście jak, jak najlepiej. Troszeczkę to wszystko jest za późno. Ta czerwono-czarna młodzież mogłaby, gdyby, gdyby, gdyby wcześniej, gdyby w każdym mieście były takie komórki anarchistyczne jak ta czarna młodzież, gdyby, gdyby po prostu anarchiści dawali jakąkolwiek alternatywę dla młodzieży buntującej, kontestującej w ogóle, już niekoniecznie od razu sprecyzowanej poglądowo, byłoby o wiele, myślę, że łatwiej, byłoby, znaczy na pewno byłoby przyjemniej, byłoby więcej osób, tak? Bo, no bo teraz to wygląda tak, że na demonstracji jest anarchistów, wszystkich osób jest może z trzydzieści, anarchistów jest może dwóch, trzech, nie? I no tutaj wczoraj też odbyła się tam jakaś demonstracja związana z Zieloną Falą, no to tam frekwencyjnie oczywiście była to kompletna kompromitacja, nie? No i właśnie możliwe, że to jest jeden z powodów tutaj. Także spoko, no.
No i teraz w jaki sposób działa to P P S? No P P S nie do końca wiarygodny, no bo nie oszukujmy się, no o robotników walczy klasa średnia, y, która y, nie do końca wie, jakie są problemy y, tych robotników i od razu zaznaczam tutaj, to nie jest tak, że ja dyskryminuję w swoich, w swo-, na swoim kanale klasę średnią. Bardzo fajnie, że ludzie z klasy średniej działają, y, próbują dołączyć do ruchu, no tylko, że chodzi mi bardziej tutaj o, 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 o wielką, wielką, też mówiłem w ostatnim odcinku, wielką dziurę, jaką jest między klasą robotniczą a klasą średnią, co zresztą zauważy, zauważyć bardzo łatwo można było na demonstracji właśnie P P S-u w Świnoujściu oraz tutaj właśnie czerwonej, że tak powiem, młodzieży z różnych partii pod stocznią. Pamiętam, że, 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 że w Świnoujściu doszło do blokady, ale blokady zorganizowanej bardziej przez stoczniowców, czyli przez ludzi wywodzących się z klasy robotniczej, którzy po prostu stanęli i, i byli agresywni, źli, bezczelni, butni w stosunku do reszty społeczeństwa wtedy. Natomiast no, sami organizatorzy z P P S-u nie przewidzieli w ogóle, że do tej blokady dojdzie. Generalnie w założeniach było to, że, oni, że, że my, czy tam oni mieli stać po prostu sobie na placu z transparentami i miało być tak jak zawsze, tak jak wszędzie, bardzo, bardzo fajnie i przyjemnie. Potem może jakaś kawa czy coś, nie? Podobnie było tutaj w Szczecinie <clears throat> pod stocznią. To wyglądało tak, że, no, że przysz-, rzeczywiście przyszli tam, przyszliśmy tam i przyszli ludzie związani z lewicą. Tutaj to no nie ma, nie można powiedzieć, że podziemną lewicą, nie? Nie można powiedzieć też, że radykalną lewicą, po prostu z lewicą socjalistyczną i no i po prostu tak żeśmy sobie postali, postaliśmy tak jak takie, tu już było, tam doszło, tam była przynajmniej ta blokada, natomiast tutaj już środowisk robotniczych kompletnie nie było. Natomiast no tutaj to było bardziej takie, nie wiem, po prostu sobie postaliśmy z transparentami, tam były jakieś przemówienia do siebie, to bardziej wygląda na zebranie partyjne po prostu, nie? Że, że robotnicy tam patrzyli na to jak na jakieś stado baranów. Nie było za dużo tych robotników, nie, nie chcieli się w ogóle dołączać, nie chcieli przychodzić, pytać, tam może dwóch, trzech przyszło, jeden nawet zadał bardzo dobre pytanie, kto tutaj tak naprawdę jest robotnikiem z was? No oczywiście cisza, zapadła niezręczna, ktoś tam nawet powiedział, o anarch, chodź. Nie, no mówię, dobra. Nie, także to, to wiele, wiele wyjaśnia tutaj działania młodzieży socjalistycznej co do prawdziwych, realnych problemów klasy robotniczej, że, że tak naprawdę nikt nie, nie za bardzo wie, o co chodzi, bo nikt tym robotnikiem nie jest, nie? Także w ten sposób. No ale no, to, to chodzi o to, że, że, że tutaj, że młodzież lewicowa jest, jest aktywna i na pewno jest bardziej aktywna niż młodzież anarchistyczna, niż, niż, niż w ogóle jakiekolwiek grupy anarchistyczne. To, no, to, to, to takie są fakty. No. Może to wszystko jest troszeczkę naiwne, może to jest nie, nie, nie do końca prawdziwe, natomiast jest, tutaj o to chodzi, że już nieważne co jest, ważne, że w ogóle coś jest, nie? I na tym bazuje właśnie młodzież socjalistyczna. Także Nie wiem, co chciałem jeszcze powiedzieć. No właściwie zostawiam was z tym wszystkim. Yy, ta sprawa jest do przemyślenia. Na pewno jest do przedyskutowania. Yy, na pewno yy, strategie, jakie w końcu mogą, w końcu mogliby anarchiści zacząć robić. Yy, ja te rozmowy podejmuję od, odkąd, yy, od, od kilku lat, yy, w jaki sposób można by naagitować po prostu młodzież, yy, młodzież buntującą się do ruchu anarchistycznego, no ale no, od, od kilku lat ulubione dwa czy trzy slogany anarchizmu słyszę. Pierwszy slogan to jest po co? Po co? Po co to zrobić? A drugi bez sensu, bez sensu. Nie? To, to jest w ogóle odpowiedź anarchizmu na rzeczywistość, na jakikolwiek rozwój tutaj ruchu, jakikolwiek, cokolwiek w ogóle. Na cokolwiek zawsze są te dwie odpowiedzi, które słyszę. Po co i bez sensu. Nie, nie wiem, czy nawet tak nie nazwać odcinka jakiegoś. Czy młodzież jest socjalistyczna, młodzież czerwona, czy ona jest, czy oni są mm, gotowi, czy jakoś tak przekonani do działania? Nie, nie, to działanie ich jest trampoliną do, do kariery. Tam na pewno wytworzą się, wytwarzają się w każdej tutaj komórce młodzieży czerwonej jak, jacyś liderzy i ci liderzy prawdopodobnie liczą na polityczną karierę, nie do końca na działalność uliczną, nie do końca na tą działalność oddolną, bezpośrednią, czy, czy o zgrozo radykalną. Nie? O tym się, o tym też się przekonałem i, i nie sądzę, żeby tutaj jakiekolwiek działania, działania anarchistów razem z Czerwoną Młodzieżą wynikały tutaj z jakiejś, z jakiejś szczerości. Tu bardziej chodzi o to, że po prostu anarchist, anarchiści nie mają za bardzo wyboru, tak? Nie mają wyboru. Tak jak jeżeli ja jakiś czas temu dołączając, czy nawet budując ten front antykapitalistyczny ze stalinowcami, no po prostu w pewnym momencie stwierdziłem, że, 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 że za bardzo już nie ma, nie ma z kim współpracować. Nie ma z współpracować z anarchistami. W jakiś sposób wydawało mi się, że tutaj ta postawa taka zero-jedynkowa w stosunku do kapitalizmu jest jak najbardziej właściwa na tamten moment. Natomiast no, te współpracę, no w jednych kolektywach to wygląda lepiej, w drugich gorzej. To dochodzą do mnie słuchy, jaka to ta młodzież socjalistyczna jest wspaniała. No znam niektórych osobiście, znam niektórych nie osobiście. Nie wiem, czy do końca jest wspaniała. Prawdopodobnie mówię, no to jest tylko jakiś tam epizod w karierach politycznych yy, tych ludzi. Możliwe, że za dziesięć lat, za pięć lat ci ludzie będą gdzieś tam w telewizjach, na ciepłych posadkach. I, i, i chodzi tutaj tylko i wyłącznie o to, nie? Także w ten sposób tak ta, ta współpraca yy, może wyglądać. No, jeżeli młodzież anarchistyczna jest w P P S-ie, dla mnie to jest po prostu pozerstwo i bzdura i to na pewno nie jest anarchizm.